Siemanero, jestem Rollem, witam Cię na moim kanale. Odpalam tutaj streamy i dzielę się pomysłami, jak streamować, nie wydając ani grosza. Albo chociaż wydając mało tego grosza. Z tego poradnika dowiesz się, skąd pobrać Streamlabs Chatbot, jak go skonfigurować, jak zrobić komendy, timery i dodać walutę na własny stream. Zapraszam do oglądania. Jeśli interesuje Cię taka tematyka, zostaw suba, dzwona. Streamuję w każde poniedziałki, środy, piątki na tym kanale. Zajrzyj też na mojego Discorda i grupę na fejsie. Wszystkie linki są w opisie. A, i jeśli streamujesz na jednym monitorze, to tu albo tu mam poradnik, który ci pomoże. I link w opisie to zresztą też jest. Ok, na wstępie muszę zaznaczyć, że Streamlabs Chatbot to nie jest cloudbot. To jest program, który ściągasz na swój komputer, instalujesz i go używasz, odpalasz podczas robienia live'a, robienia streamu. Cloudbot natomiast jest botem, który jest w chmurze, w internecie i korzystasz z niego za pomocą przeglądarki. Ja opowiem o tym pierwszym. Streamlabs Chatbot jest konkurentem bezpośrednio dla Nightbota, dla Stream Elementsowego bota. Ma dużo funkcji, które go wyróżniają i dużo możliwości kustomizacji. Postaram się opowiedzieć w poradnikach, bo będzie ich cztery albo i więcej, opowiedzieć o wszystkich z nich, czyli pierwsze, co musisz zrobić, to ściągnąć program Streamlabs Chatbot. Link do tego programu jest w opisie. Tu mamy przycisk do ściągnięcia, no i to oczywiście ściągamy, bla bla bla. Ja już tego nie będę robił, bo mam swój program. Ja będę omawiał tutaj konkretnie pod stream na YouTube'a, ale bardzo istotne jest coś, czego tutaj nie ma na tej stronie, czyli dokumentacja, jeśli chodzi o obsługę tego programu na YouTubie. Dokumentację należy też ściągnąć, w niej jest bardzo dużo różnych informacji, co prawda jest po angielsku, uwaga, więc translatory, te sprawy, nie? Link do ściągnięcia tej dokumentacji oczywiście też będzie w opisie. Mamy tutaj takie rzeczy jak how to set up Streamlabs, czyli jak po prostu skonfigurować. Tu są oczywiście rzeczy, które zawiera domyślnie ten bot. Tutaj jakieś parametry, te parametry to jest istotne, to jest bardzo istotne, jeżeli tworzymy swoje komendy. Słowem wstępu to chyba tyle. Jeżeli zainstalowaliście bota, to powinien on wyglądać mniej więcej tak. No mamy oczywiście nazwę, mamy wersję, którą posiadamy. Tutaj mamy taką ikonkę, która pokazuje nam, ile osób nas ogląda. Tu mamy informację, czy stream jest live, czy off. To jest ikonka od backupu, to jest dosyć istotne. No a potem oczywiście help, to też jest dosyć istotne. Tu macie, możecie otworzyć sobie dokumentację. Tu join community, czyli tam jakiś Discord. No warto dołączyć do tego Discorda, bo tam community bardzo, bardzo dużo udostępnia rzeczy za darmo. Tu na dole w lewym rogu jest taki panel jak Connections, Settings i Support. Tutaj po lewej stronie są rzeczy wbudowane już w tego bota. Jakieś komendy, timery, giveawaye, gierki, minigierki. Tu u góry w tym panelu są makra. No i oczywiście samo okno czatu, tutaj wszystkie wiadomości, inne rzeczy nam się pokazują. Tu mamy podział na konto streamera i z konto bota. To jest istotne, bo jeżeli mamy zaznaczonego streamera, to piszemy ze swojego konta. Jeżeli klikniemy bota, to z konta bota możemy pisać. Prawdopodobnie używanie tego bota nie wymaga rejestracji na Streamlabs, aczkolwiek myślę, że jest to wskazane. Kolejną sprawą to będzie omówienie Connections, czyli powiązania. I tak, w Connections łączymy swoje konto streamera i polecam najpierw to zrobić. Ja teraz mam już połączone, ale jak sobie wezmę Disconnect, kliknę Generate Token, to mnie po prostu odeślę do powiązania tego bota z kontem YouTube'owym, z którego streamuję, więc wy też wybierze, wybieracie swoje konto, po prostu połączcie, kliknijcie potem Connect i powinno się wszystko ładnie połączyć. Tutaj łączycie konto bota. I tak, macie dwie opcje. Możecie połączyć swoje konto YouTube'owe, tak samo jak YouTube Streamer. Jeżeli tak zrobicie, za każdym razem jak będzie bot wysyłał wiadomość na czat, to będzie pod waszym nickiem. Ja jeszcze jednak wychodzę z tego założenia, że bot jest moderatorem. Bot będzie miał inną nazwę. Robicie to samo. Generate token, łączycie to konto, inne konto na YouTubie. Klikacie connect, połączone elegancko. Co jest istotne? Bardzo istotne. Jak już połączycie to konto, to musicie mu nadać uprawnienia moderatora. Możecie to zrobić tak, jak to się robi na YouTubie. Zakładka Streamlabs. Tutaj możecie połączyć swoje konto na Streamlabsie. Polecam to zrobić. Tutaj można różne rzeczy robić, takie jak eksportować z tego bota do CloudBota. W momencie, kiedy chcielibyście się przenieść na CloudBota z tego właśnie programu, no to możecie po prostu przenieść na przykład takie rzeczy jak komendy, timersy, cytaty i walutę. Tu możecie, jeżeli używacie strony do donacji ze Streamlabsów, to możecie zsynchronizować z tą stroną komendy i cytaty. Extra Life, tu możecie połączyć konto na platformie charytatywnej bodajże. Cloud, to jest dosyć istotne. Tutaj robicie kopie zapasowe wszystkich właściwie rzeczy, które tutaj sobie pododajecie. Najpierw sobie oczywiście wybieracie folder. To możecie wybrać na przykład, że automatycznie ten backup będzie się robił na przykład co jeden dzień, co dwa dni, tylko musicie mieć włączonego bota, żeby ta kopia się zrobiła, nie? Tu możecie manualnie zrobić backup, możecie zaimportować backup, na przykład jeśli robicie format i możecie te wszystkie pliki, które się wytworzą, zaimportować potem z powrotem, nie musicie wszystkiego od nowa ustawiać. Tu możecie tworzyć pliki Excela ze wszystkimi rzeczami, takimi jak waluta, jakimiś komendami. Tutaj tworzycie generalny jeden plik ze wszystkimi rzeczami. Tu wam dzieli na kilka podkategorii. Tu możecie samą walutę wyeksportować. Ja wam pokażę mniej więcej, jak to wszystko potem wygląda. Tu jest generalny plik z backupem. Oczywiście jest data też podana. Tu macie samą walutę, plik Excela, tutaj cały generalnie, to jakiś song list. Następną rzeczą jest O B S Remote. To jest dosyć istotne, jeśli na przykład chcecie streamować na dwa komputery i z tego, na którym jesteście, możecie za pomocą komend na czacie kontrolować sceny. Streaming service, no to jest dosyć istotne, bo możecie zmienić na Twitcha na przykład, nie? Jeżeli zmieniacie na Twitcha, wszystko, co zapisaliście na przykład na YouTubie, nie istnieje. Robicie wszystko od nowa, rozumiecie? Wędrujemy teraz dalej, wędrujemy do ustawień, settings, lecimy. Co tu jest istotnego? Jeżeli będziecie używać komend głosowych albo jakichś innych takich rzeczy jak song request, to tutaj musicie zaznaczyć wasze źródło wyjściowe dźwięku. Tutaj zostawiacie na Wasabi. To jest yy, opóźnienie, z jakim bot wysyła wiadomości, na przykład odpowiedzi na komendy. Auto Connect on Launch, czyli automatycznie ten bot łączy się z kontem streamera i bota w momencie, kiedy go otwieracie. Tak jak u mnie to na przykład wygląda tutaj. Tylko otworzyłem program, od razu jest Próba połączenia konta streamera i potem próba połączenia konta bota. Często jest tak, że dopóki nie wysyłacie transmisji w panelu reżyserskim na YouTubie, to bot z niewiadomych przyczyn nie jest połączony w ogóle ze streamem. Polecam najpierw rozpocząć transmisję w O B S-ie, potem kliknąć w pokoju reżyserskim przesył transmisji, chyba że macie automatycznie, i dopiero wtedy włączyć bota. On wtedy automatycznie się ładnie połączy, bo jeżeli nie, to prawdopodobnie wyskoczy wam error, że w ogóle jakiś, w ogóle nie jesteście połączeni z YouTube'em, nadaj uprawnienia, bo wyjebane. Jakieś errory wyskakują, nie? Jakiś czas nie mogłem dojść do tego, dlaczego tak jest, ale już ostatnio do tego doszedłem i wiem. Show viewer count in the console. To jest po prostu od tej ikonki. Jak ją odznaczycie, to prawdopodobnie ona zniknie albo nie wiem, co się stanie. Ja miałem domyślnie zaznaczoną, niech ona sobie będzie. Give Staff Editor Permissions. Nie wiem dokładnie, co to robi, próbowałem się dowiedzieć, za dużo nie znalazłem, ale odznaczcie to, bo bardzo możliwe, że automatycznie nadaje to rangę edytora waszym moderatorom. Odznaczcie to, jeżeli nie chcecie, żeby rangę edytora nadawał bot sam z siebie komuś automatycznie. Wydaje mi się, że to właśnie robi ta opcja. Na sam początek to edytorem chcecie być wy i ewentualnie wasz bot. No bo tak jest bezpieczniej, nikt wam nie namiesza. Clear session on startup, kiedy wyłączycie bota i włączycie go z powrotem, macie czystą planszę. Jeżeli to odznaczycie, odznaczycie, to prawdopodobnie wczyta wam ostatnie aktywności na czacie. Nie? Moderatorzy, którzy są także subskrybentami tutaj w domyśle sponsorów YouTube'owych, będą uzyskiwać przywileje moderatorskie zamiast sponsorskich do Song Requesta i do minigier. I wydaje mi się, że to jest sensowne. Wszyscy moderatorzy mają te same uprawnienia. Ta opcja właściwie chyba nie działa. Próbowałem zobaczyć jakąś różnicę, jak ją wyłączyłem, ale nie zauważyłem żadnej. Dobra, tą opcję zaznaczcie. To oznacza, że wy jako streamer nie płacicie walutą waszą streamową za używanie na przykład komend, minigier, chat settings. Możecie sobie usunąć informację bota, nie? Podglądu oczywiście. Split chat messages to jest to po prostu rozdziela wam intensywnością koloru wiadomości na podglądzie w tym chatbocie. To są jakieś emotikony z pamięci podręcznej. Nie mam pojęcia, co to dokładnie robi. Tutaj highlight words. To jest dosyć ciekawa opcja, bo jeżeli na przykład wpiszecie słowo, na przykład kupa, nie? I potem piszecie to samo słowo po prostu w bocie, ta wiadomość będzie jeszcze bardziej podświetlona. Show chatbot tab on donation page. To właściwie jest opcja, która powoduje, jeżeli ją włączycie, że wszystkie wasze komendy, piosenki z listy do song requestu, kolejka na przykład do gry są wyświetlone na stronie donacji, na Streamlabsach. Tutaj możecie sobie na przykład, jeżeli ktoś was zrajduje, wpisując komendę raider, spacja nick tej osoby, czyli na przykład wykrzyknik raider Majes, o kurwa, nie? O, poważnie się robi. To możecie zapisać tego człowieka, tego użytkownika w pamięci, że on wam zrobił rajda. W momencie, kiedy to wpiszecie, komunikat wam bot wysyła, że o Majes, dzięki za rajda na przykład, nie?
何？お前はもう死んでいる。
No i możecie da-, dać uprawnienia na przykład moderatorom, żeby wpisywali tą komendę. Teraz zakładka Localization i nie chodzi tutaj o lokalizację taką, jak wam się w telefonie na przykład czasem pojawia, że dostęp do lokalizacji, bla bla bla, coś tam, coś tam. Nie, nie o to chodzi. Chodzi tutaj bardziej o lokalizację językową. Domyślnie wszystko w tych modułach będzie napisane po angielsku. Właściwie tutaj są odpowiedzi na te komendy z zakładki Usage. Bardzo istotne, polecałbym przetłumaczyć sobie tutaj wszystko na polski, a przynajmniej to, co potrzebujecie. Nie chcecie tylko zmieniać tego. Wszystkie słowa, które zaczynają się znakiem dolara, zostawcie. Zostawcie jak są. W momencie, kiedy bot wysyła tą wiadomość, zamiast tego dolar username pojawia się nick tego, kto użył danej komendy. To są tak zwane keywordy, jeżeli dobrze pamiętam. One są bardzo istotne. Konstruując komendy, używamy ich, aby po prostu wiadomość na czacie zawierała pewne informacje z automatu sczytywane z bota, nie? Kolejna zakładka to makra. Makra to są fajne rzeczy, bo jak widzicie, makra są też tutaj. Możecie zmienić nazwę makra. Nie, makro to jest po prostu przycisk, który aktywuje wiadomość, której nie musicie pisać na piechotę normalnie to robiąc na czacie, nie? To jest bardzo wygodne, bardzo fajne, polecam z tego korzystać. Tu było makro jeden, ja sobie zmieniłem na gulaszowe pięćset plus, taką sobie komendę wymyśliłem i za pomocą jednego przycisku dodaję po prostu wszystkim obecnym na czat po pięćset punktów waluty, którą wymyśliłem, czyli gulaszu. Zachęcam oczywiście do bycia na streamie, to wtedy i wy te gulasze dostaniecie, nie? To istotne, dosyć ważne. I te makra można w bardzo sympatyczny sposób łączyć z hotkeys, czyli z przyciskami, które sobie ustawicie i macie hotkeysy do makr. Nie musicie alt-tabować, tylko po prostu klikacie sobie kontrol jeden i wysyłają się gulasze, przynajmniej w moim przypadku. To jest fajne, to jest istotne, bardzo wygodne. Wszystkie najpotrzebniejsze wam komendy przypiszcie sobie do makr i potem zróbcie szybkie przyciski, hotkeysy. Style. No tutaj no to wiadomo, tutaj możecie sobie poustawiać jakby kolorystycznie wszystko. Najistotniejsze z tego wszystkiego jest na samym dole, to jest skala czatu. Jeżeli używacie tego czatu, to po prostu tutaj ustawiacie skalę, zmniejszacie i zwiększacie, i zmniejszacie, zwiększacie i to jest dosyć fajna rzecz, jeżeli używacie. Changelog nieistotne, po prostu lista zmian z ostatniej aktualizacji. Ok, dobra, przechodzimy teraz do tego lewego panelu. Opowiem o niektórych tylko na razie rzeczach z tego panelu. Console. No, console, konsola, czyli po prostu widok czatu. Tutaj wy zmieniacie z konta streamera bota, możecie spisać z konta bota, możecie pisać ze swojego konta. Tu macie makra u góry, tu rozwijacie, macie jakieś takie rzeczy połączone ze Streamlabsami. A, co jest istotne, z poziomu tej konsoli możecie, klikając lewym przyciskiem myszy na użytkownika danego, pojawia wam się coś takiego. Pojawia się wam oczywiście ten nick, który on ma i możecie zrobić tak, możecie zrobić coś takiego jak permit. Tutaj możecie komuś dać moda albo tego moda odebrać. Tutaj możecie da- nadać komuś status regular albo zdjąć ten status tego kogoś. O tym statusie powiem później. Tutaj możecie komuś dać uprawnienia edytorskie albo komuś odebrać te uprawnienia edytorskie. Jak mówiłem, uprawnienia edytorskie pozwalają jakiemuś użytkownikowi, komu daliście te uprawnienia, ingerencję w bota, więc nie dawajcie nikomu. Chyba że wam zapłacił bardzo, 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 bardzo dużo pieniędzy i możecie już leżeć do góry ptakiem przez całe życie, albo coś w tym stylu. A tu możecie kogoś zbanować. A czy zrobić timeouta? E, timeouta na jedną sekundę możecie komuś dać, nie? Nie wiem czemu, ale możecie. Na dziesięć minut, na godzinę, na osiem godzin, na dwadzieścia cztery godziny, no i możecie kogoś zbanować permanentnie. Mi się rzadko przydają, bo akurat chyba ogarnięci ludzie do mnie przychodzą. Mam nadzieję chociaż. I mam nadzieję, że do was też tak będą przychodzić. Kolejną rzeczą, jaką powiedziałem, że omówimy, to jest koman-, komandy. Komendy! Komandy i conquery. Taka gra kiedyś była i kilka nawet Command and Conquer. Komendy. Wy powinniście mieć puste to okno. To jest generalnie grupa. Można tworzyć grupy komend. E, możecie sobie te komendy sortować. Tym przyciskiem plusikiem, jak sam wizerunek wskazuje, możecie dodać komendę i właściwie nie musicie pisać komend, zaczynać ich od wykrzyknika, nie? Ale tak się przyjęło, że tak się robi i chyba jest wygodniej, wtedy widać, że to komenda, nie? Więc jak dodajecie komendę, to możecie ją zacząć po prostu od wykrzyknika normalnie, wpisać sobie nazwę swoją. Jeżeli macie walutę na streamie, to możecie wpisać koszt, ile ktoś ma wydać tych waszych punktów. Tutaj klikacie, gdzie ma ta komenda być używana, no i mówię, tutaj raczej jeśli chodzi o YouTube'a, to występuje tylko stream chat. To jest ym, pole, w którym wybieracie, czy komenda jest aktywna, czy jest y, nieaktywna. Tu możecie po prostu zrobić grupę. To jest, ym, jak to się nazywało? Niezezwolenie, niepozwolenie, uprawnienia. Tak, tutaj zaznaczacie uprawnienia, kto może używać tej komendy i mogą pisać wszyscy, everyone. Mogą pisać ludzie, którzy są regularnymi wi- widzami. Mogą sponsorzy, mogą moderatorzy tylko, edytorzy tylko, owner, czyli ty, invisible, czyli chyba chodzi o to, że ta komenda jest niewidoczna, coś mi się wydaje. Tu możecie jeszcze zaznaczyć user specific, czyli specyficzny użytkownik. Jeżeli macie I D jakiegoś kanału, na przykład macie moderatora, on wam udostępni swoje I D albo je po prostu sczytacie skądś indziej, to tutaj wklejacie to I D i tylko on może używać tej komendy, tylko ta dana osoba o tym I D. Możecie kogoś, kto ma minimum ileś punktów, których nazbierał u was na streamach, nie? Jeżeli macie punkty włączone. Albo minimum godzin spędzonych na stream. Ten bot zlicza godziny spędzone na stream. Jeżeli ktoś spędził u was na przykład pięć godzin, możecie zrobić komendę, której tylko ci użytkownicy mogą używać. Tutaj ustawiacie cooldown do komendy. Generalny, generalny, generalny? Generalny cooldown na tą komendę, na cały czat, na wszystkich użytkowników. Możecie oczywiście od zera do sześćdziesięciu minut, czyli możecie zrobić tak, że na przykład dajecie cooldown pięć minut i tylko raz na pięć minut może ktoś wpisać tą komendę.
User cooldowns to jest zupełnie co innego. Użytkownik może wpisać tą komendę raz, na przykład na dziesięć minut, jeżeli jest tak ustawione. Za to inny użytkownik może ją wpisać, kiedy chce. A tu jest odpowiedź, jaką ta komenda generuje. E, możecie też dodać plik dźwiękowy do tej komendy. Jeżeli klikniecie submit, to po prostu tą komendę dodajecie. Teraz w konsoli możecie sprawdzić, czy ona działa. E, jeżeli chcecie edytować komendy, to służy do tego ten oto ołóweczek. Tutaj są ustawienia generalne dotyczące komend. To są dosyć istotne rzeczy, bo tak, możecie sobie zaznaczyć, żeby wyświetlało wam cooldown komendy. Jeżeli komenda ma cooldown, to jeżeli ktoś mu za wcześnie napisze tą komendę, bot wyśle informację, ta komenda ma cooldown taki taki. Tutaj możecie ingerować, wpisywać sobie co chcecie. Te słowa z dolarami na początku zostawcie. Displays cost message. To jest wiadomość, która zostanie wysłana, jeśli dana komenda wymaga ileś punktów. Jeżeli ktoś ich nie ma, no to w odpowiedzi brak punktów, by użyć tej komendy, wymagane ileś tam punktów. Display permission message, jeżeli dana komenda na przykład jest tylko dla moderatorów, a jakiś tam właśnie Zdzisiek, Heniek czy jakaś tam Wanda pomyślałem, a wpiszę sobie tą komendę, wpiszę sobie, nie? No i okazuje się, słuchaj Wanda, nie masz uprawnień, żeby użyć tej komendy. Wymagane jakieś tam uprawnienie, tak? Sound file settings. Tutaj jeżeli dodaliście komendy, które w odpowiedzi dają dźwięki, to możecie zrobić globalny cooldown na te wszystkie komendy z dźwiękami. Only play sound files when the stream is live. Tylko jeśli stream jest przesyłany, to tylko wtedy odtwarzają się te dźwięki. Timery. Timery są tutaj w tej oto zakładce. To są takie specjalne wiadomości, które są wysyłane przez bota co określoną liczbę czasu. Określoną liczbę czasu. Określony czas. Dlaczego to jest przydatne? Na przykład jeśli macie link do grupy na Facebook. Chcecie napisać, że słuchaj, jeżeli ci się podoba, to daj suba. Wtedy taką informację możecie zawrzeć w timerze i bot będzie ją cyklicznie co jakiś czas wysyłał. Jak je dodać? Wpisujecie nazwę, ona nie musi się znowu zaczynać od wykrzyknika, ale polecam pisać od wykrzyknika, czy ma być aktywna, czy nieaktywna. Na streamchacie zostaje grupę, możecie oczywiście stworzyć w polu response, wpisujecie po prostu na przykład dołącz do Discorda. To jest wiadomość, którą bot wyśle. Klikacie submit, stworzyliście, OK, gitara, nie? Opcje. Tutaj ustawicie, kiedy ma być wysłana, co jaki czas ta komenda. To jest fajna opcja, dlatego zachęcałem, żebyście używali wykrzyknik na początku nazwy tego timera. Jeśli jest tutaj true, to automatycznie ten timer, który stworzyliście, doda jeszcze komendę. Jeśli ja dodałem timer ocena i miałem zaznaczone tutaj true, to w komendach dodało mi się, a jest, wykrzyknik ocena. Jeżeli chcecie dany timer, żeby był komendą, to zaznaczacie tutaj true. Wtedy wszystkie, które będziecie tworzyć, będą też tworzyły komendy. Jeżeli będzie false, to będziecie tworzyć timery, ale one nie będą tworzyć komend. W ten sposób to działa. Mam nadzieję, że ogarniacie, rozumiecie. Interwał w minutach. To jest istotne, bo to jest informacja, co jaki czas będą timery wysyłane. Interwał mam co dziesięć minut. To nie znaczy, że wszystkie będą wysyłane co dziesięć minut, tylko każda jedna wiadomość będzie wysyłana co dziesięć minut. Możemy ustawić kolejny warunek, na przykład minimalna liczba linii w czacie, które są zajęte przez inne wiadomości. Kolejnym modułem właściwie, który chciałbym mówić, jest Users. Jeśli klikniecie sobie users i nie robiliście jeszcze streama z tym botem nigdy, to będziecie mieć tu pusto. Ale jeśli będziecie już mieli streama, to w tym okienku zaczną pojawiać się różne wartości, a właściwie użytkownicy. Tutaj bot wyłapuje wszystkich użytkowników, którzy wbili na czat. Macie ich I D, macie nick, uprawnienia, tu możecie sobie sortować tym i macie informację, kiedy ostatnio był po prostu u was. Prawym przyciskiem klikając możecie edytować, możecie usunąć kogoś, możecie kogoś też dodać i tu macie taką zakładkę jak Blacklisted from. Tutaj możecie zablokować kogoś z jakiejś funkcji, z używania komend, z brania udziału w giveawayu, z generowania waluty, z głosowań, z song requesta, z używania cytatów, z zakładów, z minigier. Klikacie submit i gitara. Przechodzimy teraz do creme de la creme, waluta. W tym module currency możecie dodać punkty, walutę, którą generuje się, oglądając waszego streama. Jeżeli chcecie ją mieć, to musicie włączyć, nie? Logiczne. U was powinno wszystko być puste, jeżeli pierwszy raz robicie coś takiego. Klikając to kółeczko, idziecie do ustawień, generalne ustawienia. Tutaj wpisujecie komendę, to jest bardzo istotne, bo domyślnie, już wam pokazuję, w ustawieniach generalnych tego bota jest tak, że w zakładce usage i currency generalnie wasza waluta ma tą nazwę, wykrzyknik points, i wy też tu powinniście mieć wykrzyknik points, ale możecie to zmienić i jeżeli to zmienicie, wszystkie te komendy, które tu się znajdują w ustawieniach, nie będą już się zaczynać od points. Jak piszecie na przykład złotówki, to się tutaj nie zmieni, ale wy musicie mieć to z tyłu głowy, że jeżeli będziecie chcieli używać tego typu komend stąd, to już nie możecie wpisać wykrzyknik points. Będziecie musieli wpisać wykrzyknik złotówki. Tutaj sobie zmieniacie tą nazwę z points na jaką tam chcecie, wpisujecie nazwę, ta nazwa się pojawi tu, gdzie jest dollar currency name. Właściwie nie wiem, czy tutaj będziecie coś mieli, ale pewnie będziecie mieli, ale będziecie mieli wszystko po angielsku, więc przetłumaczcie sobie wszystko, co tam jest, na polski, zostawcie te oczywiście znaczki z dolarami i możecie sobie to poustawiać, jak chcecie. Możecie sobie nawet wszystko usunąć i od początku wszystkiego szukać tutaj w tej dokumentacji. Cooldown, czyli co jaki czas można używać tej komendy. To jest istotna teraz informacja. Assign ranks based on X amount of i tu macie wybór hours albo points. Tu chodzi o to, że jeżeli dodacie rangi różne, to czy one będą zależne od godzin spędzonych na streamie, czy od ilości punktów, które ktoś zebrał na streamie. E, polecam od godzin. To właściwie możecie sobie pominąć. Zostawcie to odznaczone. A, i tutaj możecie zautomatyzować przyznawanie rangi regularnemu widzowi. No i macie też wybór, punkty albo godziny. Też się zastanówcie, czy regularny widz to ma być po iluś godzinach, czy jeżeli zdobędzie ileś punktów. Intervals to jest istotne. Co jaki czas ma być przyznawana waluta. Offline interval tyczy się tej opcji. Payout. Bardzo istotna rzecz. Ile waluty co pięć minut ma być przyznawane. Offline payout to tylko przy opcji, gdy macie to włączone. Bonus dla regularnego widza, więc jeżeli ktoś Oglądał mnie te dziesięć godzin, jest już regularnym widzem, to uzyskuje dodatkowo dziesięć punktów. Standardowo wszyscy pięćdziesiąt co pięć minut, regularny widz pięćdziesiąt plus dziesięć co pięć minut. Mam nadzieję, że zrozumiałem. Możecie tu dać zero. Wszyscy mają porówno, wtedy w polu Event Payout możecie jeszcze dać takie na jakieś wydarzenie, jakąś wypłatę dla danego użytkownika. Jeżeli ktoś was zasubskrybuje na YouTubie podczas streamu na przykład, dostaje tysiąc tej waszej waluty. Jeżeli używacie Streamlabsów do wysyłania wam donate'ów, jeżeli ktoś wam wyśle powiedzmy jedną złotówkę, no to ile punktów na jedną złotówkę ma dostać, nie? Przechodzimy do rank, rang, ranks, klikacie tą koronę i tutaj sobie możecie dodawać rangi. Plusikiem dodajecie, wpisujecie nazwę rangi, requirement, czyli wymagania. Jeżeli na przykład u was ranga zależy od godzin, to ile godzin ktoś musi obejrzeć waszych streamów, żeby zdobyć daną rangę. Jeżeli od punktów, ile punktów ktoś musi zdobyć, żeby tą rangę uzyskać. Tu możecie ograniczyć daną rangę tylko do sponsorów, albo tylko do moderatorów, albo na przykład możecie nadać daną rangę konkretnemu użytkownikowi, wpisując tutaj jego I D. Jak już macie walutę ogarniętą, zajrzyjcie do ustawień, popatrzcie na usage, kliknijcie currency. Tutaj macie komendy, którymi możecie na czacie dodawać komuś punkty, usuwać komuś punkty. Wiecie, kreatywność, zajrzyjcie do dokumentacji, ona wam wszystko powie. Przedstawiłem ci właśnie same podstawy użytkowania Streamlabs Chatbota. Wkrótce okaże się kolejny poradnik. Zachęcam więc do zostawienia łapki, suba, dzwona na wszystkie powiadomienia. Zapraszam do sekcji komentarzy. Napisz, czy poradnik ci się przydał, czy to pierwszy chatbot, którego będziesz używał, a może używasz już jakiegoś innego, daj znać jakiego, może mnie przekonasz do zmiany. Pamiętaj, że odpalam streamy w każde poniedziałki, środy, piątki. Wpadnij, jeśli masz jakieś pytania, albo jeżeli po prostu nie masz co robić wieczorami. Zajrzyj też na gulaszowego Discorda, na grupę na fejsie. Wszystkie linki są w opisie pod tym materiałem. Dzięki oczywiście za obejrzenie całego materiału i na koniec udanego streamowania. Bye. Gitara. Siema.